Cześć, witam wszystkich. W dzisiejszym filmie babka mocno czekoladowa z dodatkiem wiśni. Babka jest prosta w przygotowaniu, ale ma sporo składników, dlatego warto je przygotować sobie wcześniej, zanim zaczniecie robić ciasto. Pamiętajcie również o tym, aby składniki takie jak maślanka czy jajka wyjąć przynajmniej godzinę wcześniej z lodówki. Gotowe ciasto przelewamy do natłuszczonej foremki i wsypujemy mniej więcej szklankę wiśni. Ja użyłam tutaj wypestkowanych wiśni z kompotu, ale można równie dobrze użyć mrożonych. Dodatkowo dodałam jeszcze sto gramów pokrojonej czekolady. Niestety w trakcie pieczenia cała czekolada się rozpuściła. Jeśli więc chcecie mieć babkę z kawałkami czekolady, to najlepiej użyć do tego specjalnych czekoladowych kropelek przeznaczonych do zapiekania. Do kupienia w sklepach internetowych można je również niekiedy znaleźć w dużych sklepach spożywczych. Ciasto pieczemy przez minimum sześćdziesiąt minut, a po upieczeniu studzimy, zanim wyjmiemy z foremki. sto gramów białej czekolady i jedną łyżeczkę oleju rozpuszczamy razem i polewamy wystudzone ciasto. A do dekoracji użyłam takich czereśni koktajlowych.